W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jaka jest według mnie najlepsza strona do generowania zdjęć AI. Zapraszam. Zachęcam do subskrybowania oraz lajkowania mojego kanału, z góry dziękuję. Więc tak, najlepsza strona do generowania zdjęć AI jest moim zdaniem dol.e3. Tak, wiem, nagrywałem filmy o tym, ale chciałbym wyrazić zdanie o tej stronie. Zacznę od minusów, bo jest ich kilka. Po pierwsze, nie ma funkcji generowania zdjęć na podstawie oryginału, szkoda, bo w sumie spoko jest taka funkcja i potrafi na przykład zmienić wątek zdjęć. Po drugie, czasami skrypt na zdjęcia się nie generują, na przykład przy użyciu popularnego nazwiska danej osoby. Teraz przechodzimy do plusów. Po pierwsze, mamy 15 kredytów, ale codziennie się generują, to znaczy, że jak zaczęliście o godzinie 12, to następnego dnia dostanie o 12 nowe kredyty. Po drugie, te zdjęcia są w dobrej jakości, można na różny sposób, na przykład wersja 3D. A i zapomniałem dodać, trzeba się logować, tak, strona jest przez Microsoft.